Dzisiejszą Ewangelię słyszeliśmy z pewnością wiele razy. Nazywamy ją potocznie o synu marnotrawnym. Inni zaś patrzą na nią, na ten dzisiejszy tekst jakby z drugiej strony, mówiąc, że to Ewangelia o miłosiernym Ojcu. I jedna i druga nazwa jest słuszna. Z jednej strony głównym bohaterem jest ów syn, który roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie i popadł w całkowity dramat ludzkiego życia. A z drugiej strony bohaterem tego tekstu jest także i ojciec, który nie odtrącił swojego syna, chociaż z pewnością nie było mu lekko patrzeć na to, co on robi, ale przyjął go, przytulił, ucałował, ubrał, wpuścił na nowo do swego domu. Zastanówmy się przez chwilę nad tymi bohaterami dzisiejszego tekstu. Pierwszy, jak wspomniałem, ów marnotrawny syn. Zobaczcie, do czego człowiek musi dojść, żeby zauważyć swoją sytuację. Niektórzy nawet mówią tak potocznie, że żeby coś zmienić w swoim życiu, trzeba dobić do dna i dopiero wówczas można coś poprawić. Ta sytuacja marnotrawnego syna była sytuacją nie do pozazdroszczenia. Pasł świnie, a wiemy doskonale, że dla Żydów to zajęcie było chyba ostatnie, które można było wykonywać zawodowo. Świnie były zwierzętami nieczystymi, nie wolno było ich dotykać, z nimi przebywać. Każdy Żyd, który doświadczył spotkania w cudzysłowie ze świnią, był nieczysty i musiał podlegać rytualnemu oczyszczeniu. Musiał minąć też czas, aby się oczyścił. Dlatego też ewangelista pokazuje właśnie nam, jaką sytuacją było życie tego marnotrawnego syna. Robił najgorszą rzecz z możliwych dla Żydów. Mało tego, nie miał co jeść, pragnął jedzenia świń. To już jest całkowite upodlenie człowieka. I zobaczcie, że dopiero wtedy zauważył, że u ojca było lepiej. Dopiero w tej sytuacji zauważył, że zmarnował tak wiele tej miłości, serca, już nie mówiąc o majątku, który od ojca odebrał.
I dopiero wtedy wrócił do swojego ojca. Co więcej, i tak jeszcze naprawdę dużo przemyślał, no bo wrócił do swojego ojca nie z perspektywy ja jestem twoim synem, tylko uczyń mnie choćby jednym z najemników, czyli ze sług, chociaż tyle, bo będę miał lepiej niż miałem dotychczas. Drodzy, nasze życie często tak wygląda. Popadamy w liczne niedoskonałości, grzechy, doświadczenia, przeżycia i bardzo często udajemy przed światem, że jest wszystko w porządku, że tak powinno być, nic się nie dzieje. Wszystko jest jak trzeba, z uśmiechem dumni jesteśmy z własnego grzechu, słabości, zła. I ile potrzeba naprawdę takiego doświadczenia w życiu, żeby zauważyć, że sytuacja, w której jestem, nie jest sytuacją cudowną. Co więcej, nie jest sytuacją godną człowieka. Bo grzech każdy, bez względu na to, czy jest mały, lekki, czy poważny, ciężki, on zawsze upadla człowieka. I każdy z nas tego doświadcza. I kiedy człowiek doświadcza tego zła, na początku próbuje właśnie wszystko jakby przykryć takim dobrym wrażeniem. Nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku. Potem próbuje sobie usilnie tłumaczyć wewnętrznie, że inni są gorsi, że tak musi być, taki mamy świat. Próbuje sobie to wszystko jakoś we wnętrzu, w duszy, w sercu, w sumieniu przykryć taką otoczką tego, że tak musi być, to normalne. Ale kiedy zauważy, że to jednak normalne nie jest, że traci godność ludzką, godność człowieka, że każdy grzech nie tylko oddala go od Boga, ale sprawia, że staje się mniej człowiekiem, wtedy zaczyna się możliwość powrotu. I ten marnotrawny syn wykorzystał szansę. Wrócił do ojca, ukorzył się i został przyjęty do domu. Tak jak każdy z nas, choćby u kratek konfesjonału. Dokładnie to samo się tam rozgrywa. Przychodzimy z różnymi sprawami, a Pan Bóg przebacza, przyjmuje do swego domu, ubiera nam nową szatę, daje sandały i cieszy się, tak jak ojciec z dzisiejszej Ewangelii. No właśnie, i teraz drugi bohater, czyli ojciec miłosierny. To jest obraz naszego Boga, który jest Bogiem naprawdę kochającym.
I z pewnością boli go to, kiedy człowiek przez długi czas nie chce do niego wrócić. I dzisiaj niestety doświadczamy tego, o czym ta dzisiejsza Ewangelia mówi, że ojciec wybiega, ojciec wypatruje, ojciec chce z otwartymi rękami przyjąć każdego marnotrawnego syna, tylko że on nie wraca, tylko że jego nie widać, tylko że ta miłość, którą obdarzył ojciec swojego syna czy córkę, nie dociera do drugiego człowieka, nie jest odwzajemniona w żaden sposób. I dzisiaj ten czas przeżywamy niestety, być może dlatego, że jeszcze do dna wielu z nas nie dobiło, albo nie ma świadomości, albo próbuje cały czas zagłaskać swoje sumienie, że wszystko jest w porządku, ale przyjdzie ten moment, że ta miłość Ojca się odwzajemni. I zobaczcie, że ten ojciec do drugiego syna jest także bardzo cierpliwy. Tłumaczy mu, wyjaśnia i próbuje go w jakiś sposób też uświadomić, co nim kierowało, że przyjął swojego marnotrawnego syna do domu. Próbuje mu pokazać swój tok rozumowania, zresztą słuszny. Przecież niczego temu drugiemu synowi nie odbiera. Przecież niczego szczególnego dla tego marnotrawnego syna nie robi. Przyjmuje, bo jest to jego dom. Chociaż już nic w tym domu jego nie ma. Wszystko, co mu się należało, odebrał. Ale jednak jest to dom i jest to ojciec, który kocha. I ta postawa ojca z dzisiejszej Ewangelii jest naprawdę warta przemyślenia, bo jest to doskonały opis tego, jakim jest nasz Bóg, czyli w jakiego Boga wierzymy. Często mamy taki problem z opisem tego, kim jest nasz Bóg, jaki On jest, jakie są Jego cechy. I właśnie tutaj w tej dzisiejszej Ewangelii mamy szereg wskazówek. On właśnie taki jest. Nie krzyczy, nie bije, nie wyrzuca, nie dąsa się, ale z miłością czeka, z otwartymi rękami przyjmuje, jeśli tylko ktoś chce wrócić i go pokochać.
I wreszcie trzeci bohater, można powiedzieć najbardziej tragiczny w tym wszystkim, czyli ten drugi syn, starszy. No z pozoru przecież wszystko gra. Nic się nie stało, nigdy nie odszedł od ojca, nie wyprowadził się z domu. Jest u siebie. Ale ciągle wewnątrz przeżywa żal, że on nie doświadczył w życiu niczego. Zobaczcie, drodzy, że w dzisiejszym świecie jest wielu takich ludzi. Ja z 20-letnim stażem kapłańskim doskonale wiele razy słyszałem, że wielu ludzi żałuje, że nie grzeszyło w życiu. No coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego, ale niestety wielu takich wśród chrześcijan znajdziemy, którzy mówią: a ja za spokojne życie wiodłem, niczego nie doświadczyłem, niczego nie przeżyłem. Proszę zobaczyć, jaki jest problem tego starszego syna. On przeżywa głębokie rozczarowanie tym, że nie grzeszył tak jak jego brat, który sponiewierał się w życiu ze świniami, jadł, spał, żył i on tego mu zazdrości. Ta postać starszego syna, brata, jest naprawdę postacią całkowicie dramatyczną. Tu nie ma ratunku. Cóż z tego, że mu ojciec tłumaczy? Cóż z tego, że przecież to jest ojciec. On chce dobrze dla jednego i drugiego z synów. On ich bardzo kocha. Ale ten syn, który był przy ojcu cały czas, ma do niego pretensje, że nie dał mu utuczonego koźlęcia, że nie pozwolił mu się zabawić, że nie pozwolił mu na różne wyskoki życiowe, że on tak bardzo by tego chciał, oczekiwał z przyjaciółmi się zabawić. Drodzy, naprawdę dzisiaj żyjemy w świecie, w którym wielu ludzi przeżywa takie rozterki. Żałuje, że nie grzeszyło, że się nie sponiewierało w życiu. Dlatego też trzeba przyjrzeć się temu bratu starszemu także dogłębnie i zobaczyć, jak przewrotne bywa serce człowieka. Pan Bóg daje wszystko. Daje naprawdę ogromne dary, dzieli się swoją miłością, a człowiek i tak żałuje, że nie grzeszy.
Nie wolno w ten sposób ani myśleć, ani postępować, ani nawet, żeby przez głowę, przez serce nie przeszło, żeby pragnąć tego, co złe. Pragnąć tego, co od Boga oddziela. I w pewnej nienawiści też, jakiejś złości patrzeć na swojego brata czy siostrę. Drodzy, warto tę dzisiejszą Ewangelię wziąć na tapetę, czy na tapet, jak to się powinno mówić, i przemyśleć sobie, przyglądając się dogłębnie bohaterom tego tekstu. Ojcu kochającemu bezgranicznie, do końca, na 100%. Synowi marnotrawnemu, który zrozumiał, jaki jest jego błąd, i synowi starszemu, który niby był przy ojcu, niby robił wszystko, co ojciec mu każe, ale wciąż w sercu przeżywał żal, że nie grzeszył, że nie popełniał zła, że jego życie było takie nudne, takie bez żadnych ekscesów. I te trzy postacie, można powiedzieć, są tematami do przemyślenia na cały rozpoczynający się tydzień. Amen.